Ten sezon, proszę Państwa, jest bardzo nietypowy pod względem przymrozków wiosennych. Praktycznie można powiedzieć o czterech falach przymrozków, które wyrządziły wiele strat w całej Polsce. Lokalnie te przymrozki były większe, mniejsze, ale również utrzymywał się długi okres chłodów, około miesiąca można powiedzieć, poniżej zera fizjologicznego roślin. Drzewa są w bardzo słabej kondycji. No i mamy sady, gdzie tych zawiązków jest mniej lub więcej. Straty, tak jak powiedziałem, są różne w zależności od lokalizacji sadu, od rejonu Polski, od odmiany. No i tutaj też, też tych owoców w takich miejscach, tam gdzie nastąpiły szkody poprzymrozkowe, będzie znacznie mniej. No ale chciałbym zaznaczyć, że nie we wszystkich te straty przymrozkowe były i wystąpił mróz czy przymrozek. Oczywiście sadownicy chronili swoje kwatery zraszaniem nadkoronowym, albo w takich sadach po prostu przymrozku czy silnego mrozu nie było, były temperatury plusowe. I tutaj znajdujemy się właśnie w takim sadzie, gdzie maksymalny przymrozek wynosił około minus jednego stopnia. Widzimy bardzo mocne zawiązanie owoców. Jest to odmiana pinowa i w takich przypadkach tych sadów w obrębie całej Polski nie będzie dużo, ale będziemy się z nimi spotykać i w takiej sytuacji trzeba będzie no, wykonać przerzedzanie chemiczne. Dlatego dzisiaj nagrywamy ten materiał dla sadowników, którzy będą mieli dylematy, jak podejść z tematem przerzedzania zawiązków. Czy będzie one konieczne, czy zbyteczne. No oczywiście w takich, przy takim bardzo silnym zawiązaniu, żeby była bardzo dobra jakość owoców, należy właśnie wykonać taki zabieg, a jutro, pojutrze i kolejny dzień będziemy mieli idealne warunki do wykonania zabiegu przerzedzania chemicznego. Będzie temperatura minimalna osiemnaście stopni i potem następne dwa kolejne dni będzie około dwudziestu, powyżej dwudziestu stopni Celsjusza, więc taki zabieg będzie jak najbardziej efektywny przy tych odmianach tutaj jak pinowa. Są sady, gdzie silne zawiązanie mają takie odmiany jak gala, Champion, Golden. Tutaj właśnie trzeba będzie wykonać ten zabieg przerzedzania chemicznego. W tej fazie na chwilę obecną w różnych odmianach, jak jeździłem w sobotę po gospodarstwach, widzimy, że ta średnica kształtuje się od dwunastu do szesnastu milimetrów na chwilę obecną. Wcześniej te odmiany wczesne, Paularet czy Lobo, ta średnica zawiązków jest dużo wyższa. Tam mamy już nawet około osiemnastu, dwudziestu, dwudziestu jeden milimetrów, ale powtórzę teraz w tych odmianach, tak jak Golden, Gala, Champion, Pinowa czy Red Delicious, te zawiązki mają średnicę od dwunastu do szesnastu milimetrów i jutro właśnie, czyli wtorek dwudziestego maja, będzie i wręcz okienko idealne do wykonania zabiegu przerzedzania chemicznego z użyciem preparatu Maxcel, który zawiera benzyloadeninę. Najistotniejszą rzeczą są właśnie warunki temperaturowe. Temperatura minimum osiemnaście stopni i taką temperaturę będziemy właśnie mieli jutro we wtorek. I bardzo istotną rzeczą jest to, żeby temperatura w dzień po zabiegu, drugi dzień była w granicach dwudziestu, dwudziestu jeden, powyżej tych dwudziestu stopni, wtedy osiągniemy efekt właśnie przerzedzania chemicznego. Będzie najbardziej zadowalający. Maxcel jest preparatem i można powiedzieć w cudzysłowie inteligentnym, więc przerzedzi nam tylko lateralne, boczne zawiązki, a zostawi najsilniejszy królewski zawiązek bez obawy, że te przerzedzanie będzie zbyt silne, zbyt, można powiedzieć, agresywne. Więc tutaj możemy być spokojni. Właśnie preparat Maxcel będzie na jutrzejszy dzień najlepszym rozwiązaniem. Jeśli chodzi o Goldena czy Pinowe, tam gdzie były stosowane wcześniej regulatory wzrostu gibereliny, Promalin czy Regulex, dodałbym do preparatu Maxcel niewielką ilość drugiego preparatu do przerzedzania zawierający dziesięć procent N A A, czyli kwas naftylooctowy, do zwiększenia efektu przerzedzającego. Wspomnę dodatkowo, że zastosowanie preparatu Maxcel zawierającego benzyloadeninę, czyli potocznie cytokininę, oprócz efektu przerzedzającego zawiązki, będzie wpływać nam pozytywnie na zakładanie pąków w przyszłym roku, a również na podziały komórkowe w tym okresie i dlatego rekomendujemy właśnie Zastosowanie w najbliższych trzech dniach preparatu Maxcel. Chciałbym uczulić Państwa na sytuację w sadach z kwaterami Jonagoldów i pochodnych, gdzie tam e, mamy w zasadzie aktualnie bardzo intensywny opad zawiązków właśnie w tym okresie. Tych zawiązków na drzewie jest, już robi się nam dosyć mało i w przypadku właśnie kwater z Jonagoldami, Red Jona Prince, ja bym tutaj odpuścił zabieg przerzedzania, ewentualnie tam, gdzie mamy silne, silne wiązanie, tylko taki zabieg wy-, wykonał w górnych partiach korony, ale w większości myślę, że zabieg przerzedzania chemicznego na odmianę Jonagold będzie zbyteczny.